Gdy ostatnim razem przejeżdżałem i nagrywałem Aleję Zagłębia Dąbrowskiego, jadąc w kierunku ulicy Wybickiego, zastanawiałem się, czy aby tutaj nie zaczyna się kolejny etap remontu tej drogi. Po lewej stronie mieliśmy pewien wykop. Okazało się, że ten wykop to jest wymiana krawężników, a skoro wymieniono tutaj krawężniki, to powiem szczerze, nie wydaje mi się, aby miał w jakimś najbliższym czasie ruszać tutaj ten trzeci etap przebudowy Alei Zagłębia Dąbrowskiego. No bo co, yy, zrobić krawężniki po to, żeby za chwilę je znowu roztrzaskiwać, bo yy, będzie robiona cała droga. No troszkę by to było działanie bez sensu. No ale kto wie, w Dąbrowie tak naprawdę wiele rzeczy jest możliwych.